To ja zaczynam. Dzień dobry, dobry wieczór. Kolejny odcinek. Yy, Dzisiaj jesteśmy u Daniela. Daniel, przywitaj się.
Nie, dziękuję.
Daniel się wstydzi. Będziemy dzisiaj, yy, ja tam zaraz pokażę w drugim ujęciu, będziemy robić auto na zewnątrz teraz. Yy, Przerabiać mocowania tylnego yy, zawieszenia, nie tylnego zawieszenia, tylnych drążków kierowniczych, żeby w końcu nie było bump steera z tyłu. Yy, no, na dworze jest ciemno już o tej porze. Zobaczymy, czy będziemy musieli sobie lampę tu zaraz postawić. Będziemy działać. No ciemno jest. Generalnie chodzi o to, że chyba odkryłem mój błąd w idei tych za krótkich tych drążków kierowniczych. One powodują bardzo duży no bump steer, bo w momencie, kiedy dolny wahacz pracuje, górny też pracuje, ale dużo bardziej ściąga na zewnątrz do środka a sam drążek, więc samą końcówkę, czyli sam wąs zwrotnicy. Stąd się bierze ta niestabilność tyłu. Ja zrobiłem jakiś pieruński błąd koncepcyjny, bo oczywiście jeżeli mam tak wysoko tu wąs, wąsa, najlepiej byłoby mieć wąs tu niziutko i równoległy drążek do wahacza, no ale oczywiście bazując na seryjnej zwrotnicy nie zrobię tego. Natomiast wyznaczyłem sobie, że udało mi się w miarę naszkicować sytuację, kiedy jak to powinno praktycznie działać i ten drążek musi być aż tutaj mocowany. No i będziemy teraz zamiast tej poprzeczki, która jest zrobiona taka, no tymczasowo taka regulowana do momentu znalezienia właściwego ustawienia. No teraz zrobimy taką drugą poprzeczkę z tutaj dwoma mocowaniami po prostu na długie, chyba sześćdziesięciocentymetrowe drążki zamiast tych, które mają trzydzieści cztery centymetry. Powinno to działać. Najpierw jeszcze musimy tu zrobić, jeszcze upewnić się pomia- pomiary tego, yy, tym bardziej, że znalazłem jeszcze taki programik, w którym można jeszcze to też yy, policzyć w praktyce i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Czyli czas yy, pomierzyć jeszcze, zanim zaczniemy dokładnie działać. Tam yy, Daniel działa powoli z nowymi drążkami. Tak, tutaj yy, powoli się tworzą nowe drążki.
Dobrze. Pomiary wykonane. Tutaj jest taki programik, znalazłem w necie, ja go podlinkuję. Co to jest. Umożliwia no fajne tutaj za zabawy. No taki, taki prosty, ale umożliwia policzenie przynajmniej e, bump, bump steeru. Nie wiem, czy to będzie widać. To najwyżej zrobię jakiś zrzut z tego, albo w ogóle do, dogram odcinek tu, jeżeli to zadziała po testach, to chyba dogram i powiem, co się w ogóle działo, o co chodziło. W międzyczasie Daniel idzie odebrać telefon. Tutaj działamy, no, no cały czas to nowe mocowanie trzeba trochę poprzerabiać. Yy, także zrobię jakąś przebitkę zaraz znowu na jakieś tu nasze dłubania i a potem będziemy to chyba skręcać. Mam nadzieję, jeszcze drążki trzeba wyliczyć, długość drążków dobrać i tak. I za chwilę wracam. Kilka godzin później mamy gotowe nowe długie drążki. Dłuższe, tu złapane, tutaj złapane, nowe mocowanie. Docelowo wytniemy to, zrobimy jedno stałe. Jeżeli się okaże, że ta geometria jest ok, to yy, tak, jeżeli się okaże, że ta, ta geometria tutaj tych, tych punktów montażowych jest ok, to to zawieszenie w końcu pracuje, to to wytniemy, zrobimy jedne po prostu tutaj uszy na to. Na razie, na razie nie, yy, nie są pomalowane, ale no zaraz je pomalujemy i na spokojnie już jutro poskładam i zobaczymy, czy, czy testować będziemy jeszcze na Modlinie, czy już na Oleśnicy we Wrocławiu, pod Wrocławiem. Cześć Daniel, pokaż się. Jest.
Dzień dobry.
Gdyby nie on, nie byłoby tego.
I wielu innych rzeczy w Kozmo.
Tak jest. Także y, ja się żegnam, żegnamy się i zapraszam do następnego odcinka i no i będę dawał znać na Facebooku, kiedy, kiedy jakieś testy. Też zapraszam, żeby wpaść się, przejechać Kozmo. Do zobaczenia, do usłyszenia.